Afirmacje zodiaku. Każdy znak zodiaku nosi w sobie unikalną energię, która wpływa na nasze życie, decyzje i sposób postrzegania świata. Afirmacje pomagają wzmacniać nasze naturalne talenty, usuwać blokady i przyciągać pozytywne wibracje. Dziś przygotowałem dla Was afirmacje zodiaku, by poprzez słowa wzmocnić predyspozycje każdego znaku zodiaku. Jak używać afirmacji? Powtarzaj je codziennie rano lub przed snem. Zapisuj w dzienniku, aby wzmocnić ich energię. Wypowiadaj je z przekonaniem, twoje słowa mają moc. Afirmacje dla każdego znaku. Baran. Jestem odważny i zawsze osiągam swoje cele. Każde wyzwanie jest dla mnie nową szansą. Mam nieskończoną energię i siłę do działania. Byk. Zasługuję na obfitość we wszystkich aspektach życia. Jestem spokojny i zrównoważony w każdej sytuacji. Cieszę się pięknem życia i tworzę stabilność wokół siebie. Kropka. Bliźnięta. Moja inteligencja i kreatywność prowadzą mnie do sukcesu. Komunikuję się jasno i swobodnie wyrażam swoje myśli. Każdy dzień przynosi mi nowe, ekscytujące możliwości. Rak. Jestem otoczony miłością i bezpieczeństwem. Moja intuicja zawsze prowadzi mnie właściwą drogą. Akceptuję swoje emocje i pozwalam im płynąć. Lew. Jestem pełen blasku i pewności siebie. Kropka. Moja charyzma otwiera przede mną wszystkie drzwi. Świat potrzebuje mojego światła, błyszczę bez lęku. Panna. Jestem doskonały w swojej niedoskonałości. Dbam o swoje ciało, umysł i duszę z miłością. Moja praca i wysiłek przynoszą mi sukces i spełnienie. Waga. Jestem w harmonii ze sobą i światem. Przyciągam piękno, miłość i spokój. Podejmuję decyzje z łatwością i równowagą. Skorpion. Przemiany prowadzą mnie ku mojemu najwyższemu dobru. Moja intuicja i siła wewnętrzna są moim przewodnikiem. Akceptuję swoją głębię i tajemniczość. Strzelec. Moja wolność i radość inspirują innych. Każdy dzień jest przygodą pełną możliwości. Podążam za swoją pasją i ufam życiowej drodze. Koziorożec. Moja determinacja prowadzi mnie do sukcesu. Jestem cierpliwy i konsekwentnie dążę do celu. Zasługuję na sukces i spełnienie. Wodnik. Jestem wolny i tworzę własne zasady. Moje pomysły są rewolucyjne i zmieniają świat. Akceptuję swoją wyjątkowość i czerpię z niej siłę.
Ryby. Jestem otwarty na intuicyjne prowadzenie. Miłość i dobroć są moją największą mocą. Pozwalam sobie płynąć z nurtem życia. Niech afirmacje zodiaku wzmacniają Twoją gwiezdną moc. Wróżbita Łukasz Wencka.